No cześć, witajcie. Dzisiaj zajmiemy się, tak jak było już obiecane, umiejętnościami naszego Huntera. Generalnie Hunter to jest klasa, którą polecam, jeżeli będziecie zaczynać grę, jako pierwsza taka klasa, bo jest w miarę prosty. Poza tym ma też tę zaletę, że ma taką umiejętność, że może odblokować sobie teleporty. Do teleportów oczywiście przejdziemy, za co, kiedy i jak. Na razie zajmijmy się drzewkami. Każda postać ma trzy ścieżki rozwoju. Jest w wypadku Huntera, jest to Huntsman, Bowmaster i Trapper of Foes, czyli po prostu niebieska, czerwona i żółta. Niebieska ścieżka to jest taki hunter bardziej mobilny. Czerwona to są większe obrażenia, ale jesteście uziemieni. No i żółta jest to ścieżka, w której właściwie bardziej skupiacie się na pułapkach i na zadawaniu takich obrażeń w czasie, czyli na przykład na podpaleniu i takich tam aspektach. Te umiejętności, które widzicie tutaj po lewej stronie, one są zazwyczaj zablokowane na początku gry i im więcej punktów włożycie w wybrane drzewko, tym więcej tych umiejętności Wam się odblokuje, ale też część zostanie do odblokowania wyłącznie za punkty lotro. Przynajmniej na początku. Jak widzicie, ja mam wybrane drzewko niebieskie. <laughs> Jest tak głównie dlatego, że jest taka umiejętność Find the Path, czy Pathfinder, tak, która zwiększa waszą szybkość, oczywiście poza walką. No, jednak zależy mi na szybkości, zależy mi na tym, żeby mój łucznik był bardziej mobilny, więc jak najbardziej inwestuję w niebieskie drzewko, ale widzicie też na pewno, że mam już część punktów włożone też w czerwone. Bo generalnie jest tak, że jak wybierzecie sobie na szóstym bodajże tam levelu się odblokowuje wybór waszej ścieżki umiejętności, no to wtedy w to wybrane drzewko inwestujecie po punkcie. Natomiast jeżeli chcecie zainwestować w to, którego nie wybraliście, no to wtedy zjada wam 2 punkty. Też nie oszukujmy się, że lotro kładzie jakiś wielki nacisk jak na razie na to, że idziecie w ten rozwój drzewka i coś to wam diametralnie zmienia. No troszkę wam to zmienia, natomiast nie oszukujmy się, lotro jest nastawione, tak jak mówię zresztą od początku tego poradnika, lotro jest nastawione na rozwój historii bardziej niż rozwój postaci. Na to, żeby po prostu toczyła się i opowiadała pewna historia, a nie na to, żebyście maksowali swoje skille. No i powiecie, to super, ale jak w ogóle zdobyć takie punkty umiejętności? No nic trudnego, w zasadzie chyba niedzielne schabowe. W zasadzie Jak levelujecie, no to oczywiście wzrastają Wam punkty. Nie za każdy level otrzymujecie punkt. Im jakby niżej jesteście, tym szybciej się te punkty zarabiają. Natomiast później im wyższy macie level, tym to idzie wolniej. Natomiast jest też taka opcja, że po prostu wykonujecie deeds, bo na przykład są takie deeds, już o, deed, bardzo proszę, class Race Epic. I one, ja już mam przerobione, natomiast tutaj są takie wyzwania w stylu użyj, nie wiem, tam 500 czy 2000 razy danej umiejętności, no i za to też możecie otrzymać punkt i tam jeszcze jakieś punkty lotro. Także to w zasadzie nie jest to żadna komplikacja, bo te punkty po prostu zarabiają się za levelowanie. No logiczne. No i teraz jak to wygląda w praktyce? W praktyce wygląda to tak, że oczywiście walczę mobilnie cały czas, więc mogę się poruszać, podskakiwać, robić w zasadzie co tylko chcę. A oprócz tego moje umiejętności są dedykowane właśnie do takiego trybu walki, więc na przykład mam tutaj taką umiejętność, że im bardziej się poruszam w trakcie walki, tym trudniej mnie trafić. No logiczne. Jak to więc wygląda, kiedy wybierzemy sobie czerwoną ścieżkę? A no proszę bardzo. Poruszamy się całkiem normalnie, ale kiedy już chcemy kogoś zaatakować, pojawia nam się komunikat, że nie możemy tego zrobić w trakcie poruszania się. Więc zadajemy większe obrażenia, ale musimy stać w miejscu. No i tutaj również mamy umiejętności, które są dedykowane właśnie do tego, czyli takie, które zwiększają nasze obrażenia i zwiększają nasze możliwości jakby uników, ale bardziej statycznie. No i oczywiście możecie zauważyć różnicę. Tutaj też mamy przyspieszenie, natomiast jest ono o połowę mniejsze, więc o połowę wolniej się poruszamy niż normalnie. No i to już jest takie tempo, które mnie nie do końca zadowala. I zmieńmy sobie znowu. Jak widzicie, było wydane mniej punktów, więc mniej to kosztuje. Wybieramy specjalizację numer 3. Jak widzicie, część umiejętności na moim pasku została bez zmian. Znowu mamy przyspieszenie, znowu jest o połowę mniejsze. Natomiast tutaj skupię się to głównie na pułapkach. Na przykład ustawiamy sobie pułapkę tutaj. No i przyciągamy kandydata do takiej pułapki, tylko oczywiście znów nie możemy się ruszać w trakcie tej walki. O, ale wróg został unieruchomiony, więc jest to lepsze niż po prostu stanie w miejscu, kiedy wróg na ciebie w tym wypadku leci. No i załóżmy sobie jeszcze jakąś, a może taką. Ona. O.
No i kolejny kandydat. Co mamy tym razem? Sprawdź. Bum! Kolce. No ta pułapka go nie zatrzymała, a my nie możemy się poruszać, więc pozostaje nam dobić wroga ręcznie. Dlatego właśnie ja uwielbiam swoją ścieżkę Huntsmana, bo jest to szybki łucznik, mobilny, może nie zadaje jakichś fenomenalnych obrażeń, natomiast uważam, że sprawdza się najlepiej, najwygodniej i też wydaje mi się jest najbardziej... A, tego nie chcę. Wydaje mi się, że jest najbardziej nastawiony tak imersyjnie do gry, dlatego że no logicznym jest, że jak masz łuk w ręku, no to nic nie przykuwa cię do ziemi. Czerwona ścieżka być może imersyjna jest bardziej dla kuszników. Jeżeli ktoś używa kuszy, no to wtedy... No może. Dobrze, ogarnę to potem. No to wtedy rzeczywiście byłoby mniej imersyjnie, gdyby biegał z kuszą. Ale to już jakby, to jest wszystko dopasowane do stylu gry. Oprócz tych umiejętności, które możecie wybrać w drzewku, są jeszcze buffy, które możecie wykraftować albo kupić. Dlatego ja się właśnie zastanawiam nad zmianą profesji na Skulara, bo on tworzy oleje do strzału dla Huntera. Jest to olej, który sprawia, że strzały płoną, albo takie, które zadają damage od światła. I wygląda to tak, że na ogień oczywiście naturalnie będą reagować bardziej istoty takie, no powiedzmy żyjące, takie właśnie naturalne, a na światło te stwory ciemności. Taki olej prezentuje się w ten sposób i jakby im wyższy macie poziom danego craftingu, no to naturalnie taki buff będzie trwał dłużej, no albo krócej, nie? Jeżeli macie niski. No, różnica jest taka, że po prostu dodaje wam to dodatkowy damage do strzału, prezentuje się tak, że delikwent się troszkę pali. Natomiast ten świetlisty prezentuje się tak, że po prostu jest światło. No ale to jakby nie ma większego znaczenia. No i ostatni buff, czyli takie jakby oczarowanie łuków. Ja korzystam akurat z takiego, które zwiększa mi chyba obrażenia, jeżeli dobrze pamiętam. Tak, zwiększa obrażenia dystansowe. Kolejnym buffem, którego ja używam zazwyczaj wyłącznie do roleplay przy Hunterze, jest umiejętność rozpalania ognia. Taką umiejętność rozpalania ognia, właściwie taką możliwość wykraftowania rzeczy do rozpalania ognia ma też Bjornik. No i cóż, To Wam daje następujące bonusy do regeneracji po walce. Także <clears throat> nie używam tego w zasadzie do niczego oprócz właśnie takich roleplayowych rzeczy. Kolejną umiejętnością jest też Return to Camp, czyli wróć do obozu w zasadzie, tylko żebyście się nie pomylili. To nie jest tak, że rozpalicie sobie gdzieś ognisko i wrócicie na to miejsce, gdzie ono się pali. Nie. Są do tego specjalnie oznaczone ikony na mapie. Właśnie <clears throat> w kształcie tego samego ogniska i są na przykład w Hobbitonie, o ile pamiętam. O, to jest dokładnie taki znaczek na mapie. I to nie jest tak, że klikacie tę umiejętność i wybieracie sobie, gdzie chcecie wrócić, tylko po prostu do ostatniego przypisanego ogniska. W moim przypadku są to, jeżeli dobrze pamiętam, gdzieś przy Anduinie, chyba Pola Gladden, chyba tak. Klikacie na takie ognisko, <clears throat> klikacie, że chcecie je przypisać. W ten sposób, wybaczcie, przepraszam. Klikacie, że chcecie je przypisać. Widzę, że lagi trwają. A to chyba nie są pola Gladden. Coś mi się wydaje, że mi pamięć myli. A nie, jest obok, ale z daleka obok. Okej. I to jest takie ognisko. Musicie je kliknąć. Gra was zapyta, czy chcecie przypisać tą lokację do waszego ogniska. Klikacie tak, no i gotowe. I macie gotowy teleport. Jak już jesteśmy przy teleportach, to na pewno zauważyliście, że mam tego sporo. To jest akurat menu, które jest zainstalowane przez wtyczki, ale normalnie to jak naciśniecie klawisz K na klawiaturze, no to tutaj macie wszystkie swoje umiejętności, również te, z którymi możecie się posiłkować walcząc konno, ale do tego jeszcze przejdziemy. Natomiast skoro już jesteśmy przy Hunterze i skoro już jesteśmy przy umiejętnościach, no to właśnie ma coś takiego jak Travel Skills, czyli za punkty reputacji możecie sobie wykupić odpowiednie teleporty do takich głównych miejsc na mapie. Ja mam chyba, nie wiem, no może takie 3/4, no mam, zazwyczaj staram się kupić taki teleport w razie czego, po prostu żeby się szybciej przemieszczać po mapie. I tak jak mówię, to się bardzo przydaje, myślę, jak się gra za pierwszym razem. W ogóle nie, to jest przyjemna umiejętność, bardzo przydatna i taka... Ten świat jest duży, więc te podróże czasami mogą nużyć. A tak jak mówię, w pierwszej księdze trzeba się wracać tam i z powrotem, tam i z powrotem często. I Mimo pochłonięcia historią może to troszkę doprowadzić do pewnego efektu takiego znużenia pomieszanego z irytacją. A szkoda się zniechęcać, bo druga i trzecia księga już są fantastycznie napisane. Przynajmniej takie moje zdanie. Kolejne umiejętności Huntera to coś, czym możecie się doskonale pobawić, jeżeli chodzi o tropienie. Mianowicie są to trzy umiejętności, które pozwalają wam tropić wrogów, pozwalają wam tropić zwierzęta lub bestie i pozwalają wam tropić cienie, czyli nieumarłych, znaczy umarłych. Jak zwał, tak zwał. W każdym razie jest to dosyć prosta umiejętność. Jeżeli jakiś wróg tędy przechodził, akurat tak się zdarzyło, że nie przechodził, tutaj wam wyskoczy okienko, że lista wrogów, którzy przechodzili, a także tych, którzy są ukryci. Jeżeli macie na przykład jakiegoś goblina szpiega, no to wasz hunter go znajdzie. No i czekamy chwilę, aż to się odnowi. Tropienie bestii działa dokładnie w ten sam sposób. I tutaj o, macie bestie, które są jakby w waszym zasięgu. Wybierzmy sobie track i tutaj wam się na radarze pojawi taka czerwona strzałka i to znaczy, że wybrane przez was zwierzę jest właśnie w tamtym kierunku, a jak już dojdziecie w pobliże, no to się okazuje, że to jest ta czerwona kropka na waszym radarze. Dokładnie tak samo to działa z cieniami. I ostatnia moja ulubiona umiejętność, aczkolwiek nie ostatnia umiejętność w tym odcinku, to jest Desperate Fly, czyli taka natychmiastowa ucieczka do najszybszego punktu, w którym się zrespicie po śmierci. Tylko ja tego używam zazwyczaj, jak walczę z jakimś bossem i okazuje się, że jednak to nie jest boss na moje siły, albo jak sobie ściągnę na głowę zbyt dużo wrogów, no to wtedy w trakcie walki naciskacie w miarę szybko to i on automatycznie przenosi was w bezpieczne miejsce. Przydatna sprawa. Uratowała mi tyłek nie raz, nie dwa i polecam. Kolejny plus dla Huntera. Kolejna umiejętność to jest troszkę, znów wracamy do buffów, to jest umiejętność, która wam zwiększa czasowo życie i daje wam taką tarczę. To też się przydaje czasem w trakcie walki, kiedy przecenicie swoje siły, podobnie jak wszelkie umiejętności leczenia, które dodają wam.
Życie, które dodają wam życie, znaczy aż 3 mam na życie, tak. Bo są też na moc, ale mam akurat na życie. To jest leczenie z zatrucia, leczenie z jakiegoś tam, ze strachu, z różnych ran, z krwawień i tak dalej, i tak dalej. Umiejętności pasywne. To są umiejętności, na które pewnie nie będziecie zbyt zwracać uwagi. Hunter, jak wiadomo, może używać głównie ciężkiej, lekkiej i średniej zbroi, nie używa ciężkiej. To są umiejętności, które otrzymujecie na samym początku gry tylko dlatego, że jesteście człowiekiem. Jeżeli wybierzecie sobie inną rasę, no to te umiejętności będą się nieznacznie różnić. Tu są umiejętności, które na których nabieracie z czasem, wybierając profesję craftingową. Natomiast tutaj są wszelkie wasze obniżki, które zdobędziecie, jeżeli osiągniecie odpowiedni poziom reputacji w danym miejscu. No to będziecie mieli troszkę mniejsze ceny i troszkę mniejsze ceny za korzystanie ze stajni. Tutaj nabywacie umiejętność podróży do domu, kiedy kupicie sobie dom. Natomiast to są wasze umiejętności muzyczne, czyli na jakich instrumentach możecie grać jako wasza postać. Jakieś klucze zdobyte w czasie gry, emotki, których się nauczyliście w czasie gry. No i oczywiście tutaj są umiejętności, których również nabywacie w trakcie gry i zdobywania umiejętności, na przykład, czy też przechodzenia jakby kolejnych etapów fabuły głównej. To sprawia też, jakby wywiera efekt na to, jak was postrzegają inne postacie z gry. W sensie na początku jesteście totalnym no-name'em, a potem już wasza sława was wyprzedza. I są tutaj oczywiście też wasze umiejętności w stylu w ogóle jeżdżenie konno albo jeżdżenie na koniu bojowym. <clears throat> Jeżdżenie na koniu bojowym no to jest umiejętność, którą nabywacie gdzieś około 70 poziomu chyba, jeżeli się nie mylę. W każdym razie już w okolicach Rohanu. No i końcowe umiejętności pasywne to są wszelkie bronie, których możecie używać i wszelkie połączenia broni w stylu dual wielding, czyli używanie dwóch broni jednocześnie. Także tutaj macie wszystko, czego możecie używać, czyli łuki, kusze, topory jednoręczne, miecze jednoręczne, sztylety, jakieś buławy czy włócznie, nawet jakieś młoty jednoręczne. No to wszystko jakby Wszystko sobie możecie tutaj zobaczyć. Zostało nam jeszcze coś takiego jak umiejętności rasowe i Virtue Traits. Umiejętności rasowe to jest coś takiego, co jest oczywiście zależne od rasy. To się jakoś masakrycznie nie różni, ale drobne różnice są. To są umiejętności, które dają Wam pewne bonusy albo nowe umiejętności, które możecie wykorzystać. Ale generalnie no, jest tutaj, macie miejsce na 5, część jest zablokowana tych miejsc, które możecie wykorzystać. Część musicie kupić, właściwie wykupić w Lotro Store. <clears throat> Część odblokowujecie razem z poziomem, nie? Im wyższy poziom, tym więcej robi się miejsca. Natomiast Virtue Traits to jest coś takiego, co również wspomaga wasze statystyki, natomiast to się zdobywa, wykonując konkretne deeds. Za każdy deeds jest określone jakieś tam doświadczenie, ilość punktów, którą zdobywacie, no i trzeba sobie zaznaczyć, którą jakby umiejętność chcecie w danym momencie, na którą umiejętność chcecie w danym momencie zbierać doświadczenie. Tutaj macie określone, na którą aktualnie zbieracie, nie? Wiadomo, różne klasy to te umiejętności są różne. Ja mam akurat wybrane te 5, no i uważam, że mnie się to sprawdza. One mniej więcej odpowiadają tym statystykom, z których ja korzystam. Jak sobie wejdziecie w ekwipunek, no tutaj macie podstawowe statystyki, tutaj macie bardziej rozszerzone. I gra Wam automatycznie zaznacza, które są bardzo ważne dla Waszej postaci. Można pójść w rozwój postaci, który jest w miarę zrównoważony. Można pójść troszkę tak jak ja, że pakujecie tylko w te najważniejsze. Dla mnie się to na razie sprawdza, no bo czekamy na update oczywiście. No i tutaj możecie sprawdzić oczywiście różne oddziaływania tych umiejętności, które sobie wybierzecie na wasze statystyki. Mnie on na razie odpowiadają, zobaczymy, co będzie dalej, bo szykują się różne update'y. No i zobaczymy, czy to w jakiś sposób będzie zbalansowane, czy na razie zostanie tak, jak jest. W każdym razie, jeżeli chodzi o światło Earendila, na przykład tutaj nie jest to jakoś specjalnie wyjaśnione. Światło Earendila to jest coś takiego, co przydaje Wam się dopiero w Mordorze i w Minas Morgul, dlatego że tam jakby skupienie zła i tych złych mocy jest tak duże, że bez ochrony światła Earendila nie przejdziecie, ale tym to się w ogóle nie zajmujcie, dopóki gra was sama zadaniem głównym tam nie zaprowadzi. Bo to jakby to automatycznie podążając za ścieżką główną, to automatycznie się wam to wszystko wyklaruje. No i są jeszcze oczywiście umiejętności bojowe, które wykorzystujecie używając do walki swojego bojowego rumaka. Oczywiście najpierw trzeba mu założyć jakieś takie bojowe siodło, ale to również Was gra do tego doprowadzi. Umiejętności swojego konia również możecie rozwijać, natomiast o tym zrobimy sobie osobny odcinek. Jeżeli chodzi o postać i o jej umiejętności, których nie używa jakby koń, tylko których używa postać, no to jest ich również kilka. <clears throat> I właściwie nie ma jakiegoś specjalnych na razie możliwości rozwoju tych umiejętności. No te umiejętności jakby są przypisane, natomiast od razu Wam powiem, że taka walka konna to jest dla mnie absolutna, absolutna męka. Jest to zupełnie niepotrzebne. W sensie mi by to nie zrobiło różnicy. Ja mojego bojowego konia używam tylko dlatego, że jest szybszy niż zwykły i miło mi się na nim jeździ, natomiast jeżeli chodzi o walkę, nie wiem, jak to do końca wygląda w grupie, jak się na przykład gra w kilka osób, jak wygląda walka. Natomiast też nie wydaje mi się, żeby to było jakieś fascynujące, dlatego że no, jest to po prostu niedopracowane. No i czeka na update, jak zdążyliście już zauważyć na pewno, jak wiele innych rzeczy. I ostatnią rzeczą, jaką chcę poruszyć, jest oczywiście sytuacja, w której albo się Wam znudzi granie w takim wyborze umiejętności, takim drzewkiem umiejętności, albo sytuacja, kiedy, nie wiem, uznacie, że zmarnowaliście sobie punkty, no i co wtedy zrobić? No wtedy oczywiście można kliknąć zmień specjalizację. W moim wypadku, jako że ta specjalizacja już była kilkakrotnie zmieniana, no i pewnie też dlatego, że wydanych punktów jest już też sporo, w moim wypadku kosztuje to 2 złote monety z dosyć sporym hakiem. Natomiast to są złote monety, które zarabiacie w grze, nie wydajecie na to absolutnie żadnych realnych pieniędzy, po prostu tylko te, które zarobiliście w grze. Im macie mniejszy level, tym właściwie to jest tańsze i im rzadziej będziecie zmieniać, tym też to będzie tańsze, bo im częściej się zmienia, im wyższy macie level, no to wiadomo, jest to droższe. No i myślę, że to tyle, jeżeli chodzi o klasę Huntera. Jeżeli mielibyście jakieś pytania, no to oczywiście zapraszam do zadawania ich w komentarzach. Trzymajcie się i miłego. Do zobaczenia.